Co ostatnio jadłam na obiad i nie tylko. Zaczynam od soczystej sałaty. Nieraz Wam ją tutaj pokazywałam, a tym razem zdecydowałam się dodać tofu, no i to był fantastyczny pomysł. Jak widzicie, nie szczędziłam sobie też sera feta. Wyszło obłędne, smakowało mi i mężowi, bo ten wielki talerz był po prostu dla nas na kolację. Kolejne danie to zupa pomidorowa, ale tym razem jest to wersja zupy pomidorowej jak u babci. Tak przynajmniej mówi Thermomix. Zdecydowanie jestem team krem z zupy pomidorowej, ale to też było dobre, bo burrata w środku zrobiła robotę. Następna propozycja to pizza. Nie ma tygodnia bez pizzy, a tym razem postawiłam na taką wersję w formie margarity. Niewiele dodatków, za to dużo sera, pieczarek, no i przypraw. I również wyszło pycha. Teraz zmieniamy klimat, bo zapraszam na śniadanie. Jest to po prostu kanapka z awokado z tysiącem przypraw, różnego rodzaju oliw, no i serem kanapkowym. Wyszło obłędne, naprawdę bardzo dobre. Kolejna propozycja obiadu z cyklu nie wygląda, ale smakuje. Mianowicie był to makaron z kurczakiem w sosie pesto, również pokazywałam nieraz. Do tego posypałam to danie pietruszką oraz dodałam pomidorek, tak wiecie, żeby sobie chociaż urozmaicić. Wyszło pyszne, ale to jest, wiecie, taki comfort food. Za to tu prawilny comfort food, czyli rosół z domowymi kluskami, my na to mówimy szare kluchy. No, wyszło cudownie mojej mamie, tak wiecie, domowo, bardzo komfortowo, brzuszek się naprawdę cieszył po zjedzeniu takiego dania. Następnym daniem brzuszek też się cieszył, ale oczy niekoniecznie. Ja zdecydowanie nie jem wzrokiem, nie jem oczyma, liczy się dla mnie po prostu tylko i wyłącznie smak. Był to ryż z kurczakiem w sosie meksykańskim, już takim gotowym ze słoika. Często tak robię, gdy nie mam czasu. Staram się też coś sama zrobić, ale takie sosy są często bardzo pomocne. Przedostatnie danie to placki ziemniaczane, tym razem autorstwa mojego taty. Wyszło ok, ale powiem Wam szczerze, że po prostu nie jestem fanką placków ziemniaczanych. Zawsze staram się to ograć jakimś dżemem, serem, no ale jak ktoś zrobił, to się zje, prawda? I tak samo było z tym obiadem, czyli taki typowy obiad w naszym domu, mianowicie grzyby w sosie śmietanowym z ziemniakami. Oczywiście jest to odpowiednio przyprawione, dodana jest cebulka, no bo jakby bez cebulki. To danie na maksa kojarzy mi się z czasem licealnym, gimnazjalnym, gdy zziemięta wracałam do domu i serwowany był tego typu obiad. A na deser, i to dosłownie na deser, kawa i makowiec. Nie jestem fanką tego ciasta, ale mąż przywiózł z pracy, no i, że tak powiem, również trzeba było zjeść. No ale nie, makowiec mi totalnie nie leży.